Jeśli masz okazję, pomóż. Nawet prosta uczynność może być bardzo ważna dla twojego kolegi. Zaproponuj wspólną zabawę lub działanie, jeśli widzisz, że twój kolega z autyzmem stoi z boku.
Po raz trzeci zorganizowaliśmy Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. Autyzm to jest zaburzenie rozwojowe. Dotyka coraz liczniejsze grono dzieci i z tymi osobami będziemy żyć w przyszłości. Trzeba się ich nauczyć po prostu, żeby móc z nimi współpracować, współdziałać, bo oni są tacy sami jak my, tylko potrzebują więcej cierpliwości.
Są piękną, z piękną flagą.
Ważne jest, aby społeczność wiedziała, że są takie dzieci, jak one funkcjonują i jak mogą się integrować ze społecznością, tak? Wszystkim rodzicom, którzy, mm, którzy się spotykają z taką e, diagnozą, zachęcam do wnikliwej analizy.
Ale szczególnie miło witam tutaj gości, którzy tutaj do nas przyszli dzisiaj. Panią starostę mrągowską, panią Barbarę Kuźmicką-Rogalę,
Przede wszystkim nie bać się, bo to naprawdę nie jest nic takiego. Po prostu trzeba inaczej funkcjonować, ale to się da wypracować i naprawdę rodzina może normalnie funkcjonować, nawet mając dziecko z autyzmem, jeżeli pod jego kątem po prostu y, pewne rzeczy y, dostosuje, dostosuje tryb życia, bo te dzieci lubią mieć stały tryb życia, y, nie lubią y, zbyt dużo hałasu, zbyt dużo tłumu.
pana wicestarostę mrągowskiego, Długoborskiego i pana Juliana Osieckiego, dyrektora M O P Mrągowo oraz pana dyrektora Lecha Gołębickiego, dyrektora Centrum Kultury i Turystyki w Mrągowie.
Muszą też mieć odpowiednio pokój wyposażony, żeby się móc skupić na nauce, bo ta koncentracja jest mocno zaburzona w ich przypadku, ale naprawdę nie jest to nic takiego, więc naprawdę da radę z tym żyć.
Serdecznie witam przedszkolaków, przedszkolaków z Kubusia. Pokażcie się, pomachajcie do
Trzeba coś z tym zrobić. Podrapmy się za uszkiem i poczekajmy, co będzie dalej.
My tutaj od trzech lat organizujemy w Zespole Szkół Specjalnych Dzień Autyzmu. Włączają się do nas placówki przedszkola, szkoły, warsztaty terapii zajęciowej, miłośnicy motocykli zabytkowych Kruk. Ta akcja też jest po to, żeby jakby zasygnalizować społeczeństwu też jakieś pierwsze objawy, jakie spotykamy u dzieci, które troszeczkę inaczej rozwijają się niż normalnie dzieci. Więc może być tak, że dzieci mają kłopoty z mówieniem, tak, bądź nie mówią, nie wchodzą w relacje, w interakcje z innymi ludźmi, z innymi dziećmi. Przejawiają nietypowe zachowania i zabawy, na przykład trzepotanie rączkami, używanie nietypowych przedmiotów do zabawy, układają zabawki w takich długich rzędach. Także, także, proszę Państwa, nie nawiązują kontaktu wzrokowego. To jest taki pierwszy sygnał dla takich małych dzieci, które przychodzą do nas na terapię autyzmu, do zespołu szkół specjalnych. Nie naśladują te dzieci, nie wykonują prostych poleceń, tak jakby żyły w swoim własnym świecie. Mają trudności w koncentracji uwagi. I w szkole u nas mamy takich uczniów, mamy nawet klasę autystyczną dla dzieci z autyzmem. I no niestety bardzo dużo takich uczniów, takich dzieci pojawia się w naszym, naszym społeczeństwie, dlatego też no jest ta akcja, żeby uczulić społeczeństwo, że no jest coś takiego jak autyzm i, i musimy być czujni na to i pomagać wszystkim.